I have heard the news. I have felt the crimes.
Dzisiaj, Paweł, otrzymujesz to słowo i Patrycję, żebyś miał dla kogo dać swoje życie.
I've counted up the numbers. I've crossed the battle line.
I Patrycja, dzisiaj otrzymujesz to słowo i Pawła, żebyś miała dla kogo dać życie.
I have smelled the hatred
O to chodzi w chrześcijańskim małżeństwie.
those that aren't the same.
Otrzymujecie siebie dzisiaj dla siebie, ale po to, żeby nie żyć dla siebie, tylko dla drugiego.
And I pointed my but I'm not clear of blame. Heard the promises of heaven. I've heard the threats of hell. Maybe we're already living within the stories that we tell. Lord, I cling to the Father, calls us all his own. Oh.
Pan Bóg rzekł: nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem.
May your heart never grow hard. May your eyes always see
Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował niewiastę.
Though you sometimes need to weep,
A gdy ją przyprowadził do mężczyzny, mężczyzna powiedział: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała.
though you sometimes need to fight, may joy come in the morning.
Ta będzie się zwała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta.
Darkness find the light.
Dlatego to mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i łączy się ze swą żoną tak ściśle, że stają się jednym ciałem.
May you never give up. May you never give up on love. May you never give up. May you never give up on love.
May you never give up. May you never give up on love. May you never give up. May you never give up on love. May you never give up. May you never give up on love. May you never give up. May you never give up on love.